Jak się robi oświetlenie podczas koncertów? No, niektórzy z Was wiedzą, mamy standard DMX, wygląda jak po prostu XLR, w sensie to jest XLR, tylko mamy przesyłany sygnał cyfrowy. Było tak zrobione, że tam u góry w kabinie operatora był operator, właśnie student inżynierii multimediów, który miał kontroler i kabelkiem XLR był podpięty do urządzeń, który jest ściągnięty tutaj. Pierwszym urządzeniem na scenie jest ten par LEDowy RGBW bodajże, potem mamy dimmer, którym były obsługiwane właśnie pary, tutaj czterokanałowy, tu mamy Mac 500, który robił jako wyświetlanie gobo właśnie na ścianach bocznych, bo to sobie świeciło tutaj elegancko na tą powierzchnię i tam po drugiej stronie taki sam jest LED, świecił na czerwono i mieliśmy elegancko tutaj godło UJD zrobione. Do tego mieliśmy tutaj właśnie łosze takie LEDowe z zoomem, jeden tutaj, drugi tam, takie malusieńkie, punktowe właśnie nano wash bodajże, które udało mi się kupić. I z drugiej strony mamy to samo, tu mamy właśnie kolejnego para, tutaj tak samo. I mamy tu jeszcze trzy beamy, no i dymiareczkę, żeby też coś tutaj pomóc. Także chyba nawet nie najgorzej.